Wszyscy zawsze opowiadają w filmach, jakie to Filipiny są wspaniałe, jak tutaj się fajnie żyje, jak się fajnie funkcjonuje, no jak się, jaka jest piękna pogoda i tak dalej, i tak dalej. Ale dzisiaj w odcinku opowiem o dziesięciu rzeczach, które mnie na przykład irytują, mieszkając na Filipinach. Takich rzeczach, z którymi naprawdę no, musicie brać pod uwagę, jeżeli byście planowali przylecieć tutaj na wakacje, ewentualnie planowali się tutaj przeprowadzić. Ja nazywam się Rafał Baran, to jest Życie na Filipinach. Zaczynajmy! Jakiś czas temu wpadłem na pomysł, żeby nagrać filmik o tym, że nie jest tak idealnie na Filipinach. Zresztą ci, co mnie znają i wiedzą, od czasu do czasu lubię sobie ponarzekać, ale też lubię mówić prawdę. Jeżeli coś mi się nie podoba na Filipinach, to to oczywiście śmiało powiem i nie będę tego owijał w bawełnę, tylko po prostu powiem, że słuchajcie, to jest nie tak, jak powinno być. No i dzisiaj będzie w tym odcinku tak naprawdę troszkę więcej na ten temat, bo powiem wam o tym, co mi się tak naprawdę nie podoba na Filipinach. Podam dziesięć powodów, dla których warto się zastanowić nad Filipinami, jeżeli na przykład wam to też nie pasuje, czy byście się planowali tutaj po prostu przeprowadzić. Zaczynajmy. Ogólnie tak jeszcze w ramach wyjaśnienia, jestem akurat w Forest Camp. To jest w Walencji taki resort górski z bardzo zimną wodą, górską wodą, a nie jakąś taką słoną wodą, świeżą wodą. I wszędzie tutaj naokoło mnie są różnego rodzaju fontanny, wodotryski, małe wodospady. Oczywiście sztucznie w większości wybudowane przez człowieka, ale to naprawdę ma swój taki klimat, bo jak widzicie, wszędzie jest naprawdę bardzo, bardzo zielono. Więc jakbyście byli w rejonach Walencji i chcieli taką zimną kąpiel, to obowiązkowo musicie tutaj wpaść. To oczywiście nie jest żadna reklama, po prostu reklamuję to miejsce, bo naprawdę jest bardzo fajne. I najlepiej zróbcie to w tygodniu, a nie w weekendy, bo w weekendy to ciężko tutaj w ogóle znaleźć stolik. A to miejsce jest po prostu ogromne. Także zaczynajmy. Pierwszy powód, dla którego warto się zastanowić nad przeprowadzką na Filipiny, to jest to, że jest zawsze bardzo gorąco. I teraz tak, słuchajcie, jeżeli ktoś w Polsce mówi, że lubi ciepło, o, lubi jak jest dwadzieścia pięć trzydzieści stopni, bo jest tak naprawdę fajnie, bo można wyjść na zewnątrz, można się popalać i tak dalej. Oczywiście, to na Filipinach będzie dla was fajnie, tylko że pamiętajcie, że na Filipinach trzydzieści stopni w cieniu albo dwadzieścia osiem stopni w cieniu to jest normalna pogoda przez cały rok. Tutaj jest naprawdę w słońcu jest dużo bardziej gorąco. To jest trzydzieści parę stopni, trzydzieści pięć stopni. No teoretycznie można by nawet jajka smażyć. Powiem wam tak, wczoraj byłem na przykład tylko i wyłącznie na pół dnia się przejechałem na skuterze i to naprawdę nie było jakoś bardzo, bardzo słonecznie. To już mam aż odcięcia na rękach, po prostu jestem poparzony i smakur-, smaruję się różnego rodzaju kremami. Więc temperatura tutaj po prostu jest zabójcza. Oczywiście bardzo często poruszacie ten temat i na przykład rozmawiam z osobami, które się przeprowadziły na Filipiny albo przyjechały tutaj i mówią, że chcą się przeprowadzić, bo jest taka idealna pogoda, jest zawsze bardzo ciepło, a oni kochają ciepło. I okej, ja to rozumiem, tylko że słuchajcie, pamiętajcie, tu jest ciepło trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Tutaj nie ma zimy, nie ma, <laughs> nie ma niższej temperatury Nawet dzisiaj specjalnie sprawdzałem na internecie, jaka jest średnia temperatura na Filipinach. No i wyskoczyło, że mniej więcej od dwudziestu siedmiu do trzydziestu stopni. Tak podają różnego rodzaju źródła. Więc teraz sobie to weźcie pod uwagę, jeżeli byście planowali się przeprowadzić na Filipiny. Naprawdę, to nie dla każdego jest idealne, aż jest, jak jest tak aż gorąco. Jeżeli kochacie porządek, kosze na śmieci, żeby wszystko było ładnie poukładane na ulicach, ładne alejki i tak dalej, to Filipiny też nie będą dla was. Słuchajcie, bardzo ładnie jest tylko i wyłącznie w prywatnych resortach. Poza tymi resortami jest naprawdę bardzo dużo śmieci na ulicach. I nie mówię tego, bo ja jestem jakiś taki aż pedantyczny do tego stopnia, że po prostu lubię, jak jest tak, aż wszystko pięknie posprzątane. Ja po prostu mówię o tym, że w większości miast no po prostu nawet nie ma koszy na śmieci. Rząd ma z tym problemy. Filipińczycy notorycznie wszystko wyrzucają na ulicę albo gdzieś na bok. Jeżeli przejdziecie się plażą, to zobaczycie naprawdę sterty plastiku. Oczywiście nie na każdej plaży, ale na większości plaż, którą na przykład uważacie, że jest bardzo, bardzo ładna, to będzie naprawdę ogromna ilość plastiku, ogromna ilość śmieci. Kolejna rzecz, jednorazówki. Filipińczycy kochają wszystko, co jest plastikowe i są w jednorazówkach. Tego naprawdę jest ogromu. Jeżeli popatrzycie sobie na ilość krajów, jakie one wrzucają ilość plastiku do oceanów, to Filipiny naprawdę no, mają złoty medal i to nawet chyba jeszcze, jakby to powiedzieć, trzy pierwsze miejsca. Dosłownie całe podium zajęli, bo no, są w tym po prostu najlepsi. I niestety, e, pomimo tego, że starają się może coś z tym robić, efektów nie widać. Więc jeżeli chcecie mieć posprzątane koło domu, nie chcecie mieć, widzieć śmieci naokoło siebie i tak dalej, to zastanówcie się nad innym krajem, bo na Filipinach tego będzie naprawdę bardzo dużo. I z ręką na sercu to mówię, po prostu mnie to osobiście bardzo boli, bo wolałbym, żeby było ładniej, piękniej i przyjemniej, ale niestety tak jest. Ochrona środowiska i ochrona przyrody. Słuchajcie, to jest temat powiązany ze sobą i ochrona zwierząt oczywiście tak samo. Jak pewnie jesteście, lubicie kotki, lubicie pieski, hmm, to na Filipinach będziecie w szoku, bo tutaj nie ma za bardzo takich organizacji, które by pomagały tego typu zwierzętom. Te zwierzęta przeważnie są bezdomne i są na ulicach i nikt się nimi zajmuje. Wręcz przeciwnie, jak w Polsce czy w Europie ktoś by się tym zajął, ktoś ma jakieś schroniska, jakieś dofinansowania. Tutaj, słuchajcie, zwierzęta, jak i przyroda jest, można powiedzieć, na ostatnim miejscu. Naprawdę. Lokalna społeczność nie dba o przyrodę i nie dba o zwierzęta. Więc jeżeli nie chcecie, żeby wasze serce płakało w środku z tego widoku, że na przykład idziecie sobie plażą, a tam sterta psów bezdomnych, czy na przykład idziecie sobie miastem, a tam znowu sterta psów bezdomnych, czy po prostu inne rzeczy zanieczyszczone, niedbanie o to środowisko, które jest, nas otacza takie piękne zresztą na Filipinach, no to zastanówcie się nad innym krajem, bo to nie będą Filipiny na pewno. Jeżeli kochacie autostrady, drogi szybkiego ruchu, to zostańcie w Polsce, albo w Europie, albo w jakimś bardziej kraju cywilizowanym, bo na Filipinach tego praktycznie nie ma.
Na całej wyspie Negros nie ma jednego kilometra drogi szybkiego ruchu, albo w zasadzie autostrady, gdzie można naprawdę jeździć z większą prędkością. Ja mając samochód, słuchajcie, to jechałem chyba nim najszybciej, może osiemdziesiąt kilometrów na godzinę i to tylko i wyłącznie dlatego, że chciałem sprawdzić, czy rzeczywiście z taką prędkością ten samochód jest w stanie jechać. To jest ogólnie bardzo duży problem na Filipinach. Tutaj liczy się odległość do pokonywania, nie ze względu na to, ile jest kilometrów pomiędzy punktem A a punktem B, tylko ile się jedzie. Bo na przykład może się okazać, że sto pięćdziesiąt kilometrów do pokonania to normalnie w kraju europejskim pewnie by to była godzina dwadzieścia, godzina trzydzieści, no po prostu dojedziemy sobie do tego miejsca, jak tam będzie sto sześćdziesiąt kilometrów, to na Filipinach będzie to pewnie jakieś sześć siedem godzin, żeby tyle przejechać. Dlaczego? Bo tutaj nie ma ruch szybkiego, dróg szybkiego ruchu, nie ma autostrad. Większość tych wysp jest po prostu połączona normalnymi drogami, zwykłymi drogami. Nie powiem, żeby polnymi, bo już są przeważnie wszystkie betonowe, ale naprawdę porusza się nimi bardzo, bardzo powoli. Już pomijam fakt, że w większości miast, tych takich większych oczywiście, bo w małych wioskach tego oczywiście nie ma, jest ogromny korek w godzinach wtedy, jak ludzie wyjeżdżają, wjeżdżają do miasta. Takie na przykład miasta jak Cebu, Manila, Davao, czy no nawet u nas Dumaguete, ale to już troszeczkę mniejsze. Jest po prostu przekopane, żeby wyjechać z miasta w jakichś godzinach. A już o Manili i Cebu to już całkowicie zapomnijcie. Po prostu tam się naprawdę nie da jeździć. Każdy zresztą, kto był i wie, jak tam korki uliczne wyglądają, przyzna mi rację. Na Filipinach mogłoby się wydawać, że wszystko jest taka cisza, spokój, że żyje się w środku lasu, śpiew, śpiew ptaków i tak dalej, i tak dalej. No taka po prostu sielanka, takie nasze Bieszczady. No nie do końca, słuchajcie, bo na Filipinach bardzo często wasi sąsiedzi mają na przykład koguty. Tak, koguty do walk. A takie koguty do walk to nie są takie zwykłe koguty, to są takie jakby zwykłe koguty tylko i wyłącznie na takich ogromnych sterydach. To są faszerowane specjalnie koguty, które, słuchajcie, w ciągu dwudziestu czterech godzin pieją praktycznie co godzinę albo co pół godziny, a jak jeden zaczyna piać, to i wszystkie zaczynają piać. Więc jeżeli nie lubicie, żeby was kogut budził w środku nocy, to zastanówcie się, gdzie wynajmujecie mieszkanie na Filipinach. Bo pomimo tego, że mieszkacie na przykład w centrum miasta albo gdzieś na jakiejś małej wiosce, to może się okazać, że tam wszędzie będą koguty i będzie naprawdę przekopane, żeby um, cokolwiek zrobić, bo naprawdę, słuchajcie, to jest ogromny problem. Druga rzecz, która jest bardzo, bardzo problematyczna i jeżeli chodzi o hałas, to jest to, że Filipińczycy uwielbiają, tak jak to wiecie, jak to dzieciaki byliśmy, przynajmniej jak ja byłem dzieciakiem, miałem pewnie, nie wiem, z około dziesięciu lat, to jeździło się na motorynkach. Oto na Filipinach się jeździ na normalnych skuterach, nie na motorynkach, tylko że tak jak z tamtych motorynek dawno, dawno temu odkręcało się tłumiki, żeby mieć teoretycznie większą moc, to oni teraz odkręcają ze skuterów, żeby mieć większą moc. A jak to idzie jedno za drugim, to po prostu jest hałas, hałas nie do zniesienia. Po prostu nie da się w domu wytrzymać, nie da się w ogóle nigdzie wytrzymać, bo po prostu ten hałas jest przeogromny. Więc jeżeli Chcecie mieć ciche, spokojne życie, to naprawdę zastanówcie się, gdzie dokładnie mieszkanie na Filipinach wynajmujecie, albo po prostu pomyślcie o jakimś innym kraju. Bo naprawdę tutaj czasami jest to ogromny problem. Trzeba się po prostu do tego przyzwyczaić. Kolejna sprawa to Filipino Time. To jest akurat rzecz, która mnie strasznie, ale to irytuje na Filipinach. Ja już to wiele razy powtarzałem. My, Europejczycy, mamy zegarki, a Filipińczycy mają czas. Tylko że oni z tego czasu za bardzo nie potrafią korzystać, bo bardzo często jest tak, że wszystko się dzieje bardzo, bardzo wolno. Jeżeli ja na przykład jestem przyzwyczajony do tego, że jestem bardzo punktualny, albo nawet lubię przyjść przed tą godziną, na którą się dokładnie umówiłem, żeby być dziesięć piętnaście minut wcześniej, żeby być przygotowanym na spotkanie, to tutaj na Filipinach to jest wręcz odwrotnie i bardzo często ludzie przychodzą po czasie albo, albo w ogóle nie przychodzą, albo przychodzą spóźnieni i oni nie widzą w tym żadnego błędu. Myślą, że to jest takie naprawdę normalne, że się przyjdzie po czasie. Ogólnie to jest tak zwany Filipino time. My to wszyscy tutaj rozumiemy i nazywamy i do tego po prostu trzeba się przyzwyczaić, bo to naprawdę nie jest nic miłego, jeżeli cały czas na kogoś czekasz, a ktoś się po prostu nie pojawia. Pamiętajcie o tym. Cała Azja, no może nie cała Azja, słynie ze zdrowego street foodu. Czyli na przykład jeżeli pojedziecie do Tajlandii, to będziecie mieli wszędzie takie uliczne restauracje, które będą serwowały bardzo fajne, zdrowe jedzenie i bardzo tanio. Na Filipinach oczywiście to też jest popularne, tak zwane te kafeterie, które są bardzo często w centrach miastach albo nawet na obrzeżach, ale one nie są zdrowe. I to jest w tym problem. Jeżeli jesteście miłośnikami zdrowego jedzenia, to będziecie pewnie unikać większości restauracji filipińskich, bo tam to zdrowe jedzenie jest bardzo rzadko serwowane. Oczywiście można je znaleźć, ale to nie jest tak, że ktoś by powiedział, że na przykład kuchnia filipińska jest zdrową kuchnią z małą ilością cukru, z małą ilością tłuszczu, bo wręcz przeciwnie, oni po prostu uwielbiają cukier, oni uwielbiają tłuszcz. Większość mięsa, które jest podawane na Filipinach, takiego tradycyjnego oczywiście mięsa, jest bardzo duż, dużą ilością tłuszczu i to jest naprawdę normalna rzecz. To wszyscy, co tu wiedzą, to o tym rozmawiają i jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Ale jeżeli wy będziecie pierwszy raz na Filipinach, to pamiętajcie o tym, przypomnijcie sobie ten filmik, że ja wam o tym powiedziałem. Na Filipinach też warto pamiętać o tym, że Filipiny to jest teren e, sejsmicznie aktywny, czyli jest bardzo dużo wulkanów, bardzo dużo trzęsień ziemi i bardzo dużo tajfunów. No jeżeli mówię bardzo dużo, to nie znaczy, że każdy będzie przechodził przez waszą okolicę, ale może się zdarzyć, że kilka w ciągu roku na pewno przejdzie przez Filipiny. Oczywiście to w zależności od tego, gdzie wy będziecie zlokalizowani, to no, tam będzie szedł tajfun albo nie. Ale warto o tym wspomnieć, bo to na przykład niektóre osoby może przestraszyć przed tym, żeby przeprowadziły się na Filipiny. Ja wiem, że na przykład ja w filmikach pokazuję czasami, co się stało, albo że coś się nic się nie stało, albo że tajfun przyszedł w ogóle w całkowicie innej okolicy, ale po prostu informuję was o tym. Więc jeżeli na przykład boicie się tego, albo boicie się trzęsień ziemi, albo właśnie tajfunów, To weźcie to pod uwagę, jeżeli będziecie planować przeprowadzkę do jakiegoś kraju. No tutaj na przykład Filipiny oczywiście. Kolejny to temat to sprawy wizowe, bo tutaj jest też takie pytanie i... A, sprawa wizowa. Ogólnie na Filipinach jest naprawdę bardzo prosto, żeby zostać na Filipinach, bo możecie zostać do trzech lat na wizie turystycznej. Po tych trzech latach wylatujecie, opuszczacie Filipiny, wracacie z powrotem. Na ten moment tak prawo działa filipińskie. Czyli tak naprawdę możecie zostać cały czas, tylko co dwa miesiące albo co miesiąc trzeba iść do Immigration, Immigration Office i przedłużyć tą wizę na kolejny okres. I to się okazuje, że jest problemem dla niektórych ludzi, bo ja wiem, że na przykład niektórzy Polacy narzekają na to, że nie ma prostego systemu wizowego. I dlatego tylko i to wrzuciłem tutaj do tego spisu tych rzeczy, które na przykład są irytujące na Filipinach, ponieważ ludzie na to narzekają. Ja osobiście na to nie narzekam, ale tak was informuję, że jeżeli będziecie chcieli zostać na Filipinach na wizie turystycznej, to co dwa miesiące będziecie musieli się zjawić w biurze imigracyjnym, żeby wypełnić taki mały papierek, przedłużyć wizę, zapłacić za nią i cieszyć się kolejnymi dwoma miesiącami. No i później znowu i znowu i znowu, aż do momentu wylotu, kiedy wylecicie, wlecicie i znowu zaczynacie od początku wszystko to samo. I ostatni, słuchajcie, już temat na dzisiaj to jest brak dostępu do większości produktów. Mogłoby się wam wydawać, że na całym świecie jest tak fajnie jak w Polsce. A ja wiem, że jest fajnie w Polsce, bo byłem w Polsce w tym roku i w zeszłym roku i po prostu byłem pod ogromem tego, znaczy inaczej. Byłem w szoku, ile produktów jest dostępnych w Polsce. Wy sobie sprawy nie zdajecie, porównując Filipiny albo nawet inne kraje, no zresztą na całym świecie, że Polska to jest po prostu wypchana różnego rodzaju produktami. I tutaj nie mówię tylko i wyłącznie o sokach, napojach, czy serach, czy kiełbasach, ale po prostu o wszystkim. Naprawdę, macie ogromny wybór. Na Filipinach tego wyboru nie ma. Więc jeżeli jesteście przyzwyczajeni, że na przykład we wtorki pijecie mleko, które ma tłuszczu przecinek dwa przecinek dwa, a w czwartek na przykład jeden przecinek dziewięć, to lepiej na przykład nie wybierajcie Filipin, bo tutaj naprawdę wybór nabiałów, wybór serów jest ograniczony. Ale tak samo innych produktów. Jeżeli na przykład mówimy o proszkach do prania, no to pewnie będą dwa albo trzy rodzaje, a nie cała alejka, jaka jest na przykład w Polsce. Tak samo z innymi oczywiście produktami. I tutaj też jeszcze bardzo ważna uwaga dla Was. Ja wiem, że każdy z Was by marzył o tym, żeby na przykład przeprowadzić się na taką jak najmniejszą wyspę, jak najbardziej tropikalną, bo tam jest po prostu najbliżej przyrody i najbliżej plaży i pewnie to tak, z tym się zgodzę. Tylko że tam najmniejsza wyspa, mm, najmniej turystyczna i najbardziej dziewicza, będzie też miała najmniej produktów. Może się okazać, że tam na przykład na głupi żel do mycia ciała będziecie czekać miesiącami, bo po prostu nikt nie będzie tego na wyspie używał. Więc tutaj tak już przykład głupi podaję, ale pamiętajcie o tym, że czym mniejsza wyspa, tym mniej produktów, czym większe miasto, tym lepszy dostęp do produktów. No, tak to bywa na Filipinach.
No i słuchajcie, to będzie wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał taki szybki odcinek wyjaśniający problemy życia na Filipinach. Jeżeli oczywiście macie jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało, postaram się na wszystko odpowiedzieć i wszystko wyjaśnić. Czekam na wasze komentarze. Jeżeli wam się podobało, to pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, za co oczywiście bardzo dziękujemy. Was to nic nie kosztuje, a nam kanał się będzie rozwijał. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, no i do zobaczenia za kilka dni w kolejnym odcinku. Pa!